Ożywiamy wiarę, rozpalamy miłość. Pallotyńskie Radio Ewangelizacyjne Pallotti F M.
Wakacje trwają, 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 jeszcze tydzień, a my z nadmorza i z myśli o górach przenosimy się do Gietrzwałdu. Państwa i moim gościem jest pan doktor Bogusław Rogalski, Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin. Witam bardzo serdecznie, panie doktorze.
Dzień dobry, witam wszystkich, szczęść Boże.
Przed wejściem na antenę wspominaliśmy, proszę państwa, o tym, że Gietrzwałd jest bardzo istotny dla Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin. Dlaczego, panie doktorze? Bo to miejsce szczególne, zapomniane w czasach komunizmu, ale również w czasach trzeciej R P, miejsce, w którym Matka Boska przemawiała w języku polskim.
Tak, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku miały tu miejsce objawienia Matki Bożej. Było ich w sumie aż sto sześćdziesiąt od czerwca do września. Ja nazywam te objawienia przełomowymi dla Polski. Zresztą wyszła taka niedawno pozycja bardzo ciekawa na temat Gietrzwałdu i tych objawień, zatytułowana Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Otóż dla polskości Gietrzwałd i objawienia maryjne, gdy Matka Boża przemówiła do trójki dzieci, później dwójki, po polsku, były przełomem. Otóż był zabór pruski, Kulturkampf. Mimo tego, mimo próby zduszenia Gietrzwałdu i objawień maryjnych, ze wszystkich trzech zaborów przybyło tutaj do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku kilka milionów osób, kilka milionów Polaków, ponieważ to, co ich tutaj przyciągało, to przesłanie maryjne, to, że mówiła Matka Boża po polsku, to, że mówiła, że zostanie odrodzona i wiara, ale też i polskość. Gietrzwałd jest taką iskrą na mapie Polski. Zresztą są to jedyne uznane przez Stolicę Apostolską objawienia jako prawdziwe w Polsce, więc mamy, mamy się czym też tutaj i szczycić w tej części Polski, ale to, co ważne jest dla nas, dla Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, to my obraliśmy sobie Matkę Bożą Gietrzwałdzką za patronkę naszego ugrupowania i tu w Gietrzwałdzie jesteśmy chyba jedynym ugrupowaniem politycznym, który ma siedzibę poza Warszawą. Mamy siedzibę w Gietrzwałdzie właśnie po to, żeby dać sygnał chrześcijanom w Polsce. To jest iskra, to miejsce ma szczególne znaczenie i duchowe, ale nie tylko dla naszego narodu. Tak jak Polacy obudzili się po objawieniach gietrzwałdzkich, tak dzisiaj my chcemy na nowo obudzić Polaków, obudzić katolików przede wszystkim do tego, aby wyszli z katakumb, aby odważnie bronili świat wartości, chrześcijański świat wartości.
Czy nie jest trochę tak w naszym kraju, że mamy do czynienia z takim katolicyzmem troszkę zamkniętym w kościele? To znaczy katolicy przychodzą, a przynajmniej część, teraz już coraz mniej, po pandemii koronawirusa, choć tak naprawdę, proszę państwa, ta pandemia trwa i tych zakażeń jest o wiele więcej niż na przykład jeszcze było w niektórych dniach marca.
Rekordy biliśmy kilka, kilkanaście dni temu, jeżeli chodzi o Polskę. I widzimy, że w kościołach jest coraz mniej ludzi. Są to głównie osoby w wieku średnim i starszym. Ale powracając do początku mojego pytania, czy to nie jest trochę taki katolicyzm, gdzie ludzie idą do kościoła, wychodzą z kościoła i właściwie te, to chrześcijaństwo gdzieś zostaje z boku. To znaczy są pewne grupy, tak jak Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, grupy polityczne, ale także i stowarzyszenia, pojedyncze osoby, które bronią na co dzień chrześcijaństwa i wartości chrześcijańskich, za co są zwalniani w weekend z pracy. Do tego tematu jeszcze powrócimy. Natomiast reszta jest po prostu obojętna.
To prawda, to jest spuścizna po okresie komunizmu. My daliśmy sobie w Polsce wmówić, że wiara jest naszą prywatną sprawą, że wiara powinna być zamknięta w czterech ścianach domu i co najwyżej w czterech ścianach kościoła, świątyni. A to nieprawda, bo my, katolicy chrześcijanie, mamy obowiązek, szczególny obowiązek uczestniczenia w życiu społecznym, a także politycznym. I mówi o tym nota doktrynalna Stolicy Apostolskiej o udziale świeckich w polityce z dwa tysiące trzeciego roku. Ona została napisana jeszcze wówczas przez kardynała Józefa Ratzingera, zatwierdzona została przez Jana Pawła drugiego, tyle że niewiele osób o niej słyszało, nawet duchownych, nawet biskupów. A ona mówi wprost o tym, że katolicy nie mogą być obojętni, że katolicy dokonując wyborów w życiu publicznym, politycznym, muszą kierować się nauką społeczną Kościoła, nie mogą popierać żadnych ugrupowań, które są na przykład czy w programie, czy w głosowaniu, są za aborcją, czy nie chronią życia. To są wskazania bardzo jednoznacznie. My wskazujemy, że ta nota jest dla nas jakby podstawą do funkcjonowania w życiu publicznym. My dzisiaj też powinniśmy, znaczy nawet musimy, powrócić do słów kardynała Roberta Saraha, prefekta do spraw Kongregacji do spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów, który na spotkaniach, zresztą to może zdradzę pewną tajemnicę, to w sumie kardynał zaraził nas pomysłem powstania ugrupowania, zresztą nie tylko tu, bo i na Litwie powstało podobne ugrupowanie do naszego. Kardynał stwierdził wprost, że dzisiaj Europa przeżywa potężny kryzys i jeśli ma przetrwać, to chrześcijanie muszą się obudzić. Chrześcijanie muszą wyjść z katakumb, do których dali się świadomie zepchnąć w Europie i my dzisiaj się dajemy również świadomie spychać do katakumb w Polsce. Musimy z nich wyjść odważnie, aby bronić nasz właśnie świat wartości. I tu są cztery filary, na które zwrócił uwagę właśnie kardynał Sarah, na których należy budować ruchy społeczne i polityczne w Europie. Otóż to są cztery bezkompromisowe idee, jak powiedział. Pierwsza, obrona życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Drugie, obrona, drugi filar to obrona małżeństwa rozumianego jako związek kobiety i mężczyzny i obrona bezkompromisowa rodziny.
Trzeci filar to bezkompromisowe przeciwstawienie się ideologii gender, które jest zagrożeniem przede wszystkim dla rodzin, małżeństw i wychowania naszych dzieci. I czwarty filar może okazać się taką niespodzianką. To odważne, bezkompromisowe przeciwstawianie się nowej islamizacji Europy, która jest, to wyzwanie dla całego kontynentu jest dzisiaj największym zagrożeniem dla tożsamości europejskiej, ponieważ postchrześcijańską pustkę w Europie Zachodniej, w pewnym sensie na życzenie zresztą samych Europejczyków, wypełnia dzisiaj bardzo agresywny islam. Na zachodzie Europy płoną dzisiaj katedry, a rozpoczynało się to bardzo, wydawałoby się spokojnie, prozaicznie wręcz, od promowania ruchów e, e, takich na wzór jak dzisiaj L G B T, od promowania swobód obyczajowych, później nastąpiła rewolucja światopoglądowa, której doświadczyła cała Europa Zachodnia, której my, my dzisiaj doświadczamy. Następnie zaczęto rugować wiarę ze szkół, a skończyło się, czy kończy się dzisiaj na podpalaniu kościołów i zabójstwach kapłanów w kościołach. Tak to wygląda. Ten sam sposób działania i ta sama doktryna neomarksistowska przekroczyła już Odrę, jest dzisiaj w Polsce. Dlatego tak ważne jest, abyśmy się organizowali, abyśmy mieli swoją reprezentację w życiu publicznym, prawdziwą reprezentację, której w trzeciej Rzeczpospolitej tak naprawdę jeszcze się nie dorobiliśmy i nie doczekaliśmy.
Czyli to, co nie udało się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, a w tym roku dwa tysiące dwudziestym obchodzimy setną rocznicę Bitwy Warszawskiej, czyli ten zalew bolszewizmu. Ja Państwu tylko przypomnę, że bolszewicy na początku swojej działalności w Rosji bolszewickiej właśnie uderzyli w rodzinę i zaczęli promować, dzisiaj byśmy powiedzieli wolne związki, ale to było jeszcze o wiele bardziej rozbudowane i w pewnym momencie doszli do, do wniosku, że właściwie zaczyna, proszę wybaczyć to wyrażenie, ale łamać się ekonomika, w związku z tym wrócili do tej kwestii związanej z rodziną, mówiąc bardzo ogólnie, indoktrynując tę rodzinę, ale to, co nie udało się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, udaje się dzisiaj, tak jak pan doktor powiedział. Ten neomarksizm no, przyszedł w czterdziestym czwartym, czy marksizm w czterdziestym czwartym i piątym przyszedł do nas ze wschodu, ale dzisiaj neomarksizm uderza z zachodu.
Tak, i to są te same, to jest ta sama ideologia, ubrana tylko w inne słowa. Proszę wziąć do ręki manifest komunistyczny. Gdy zerknie się tam, to dosłownie tak, jakby czytało się dzisiaj posłów Lewicy czy, czy partii Wiosna. Dokładnie ten sam scenariusz jest realizowany dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku, to znaczy niszczenie rodziny, To znaczy promowanie związków pozamałżeńskich i tak dalej, niszczenie przede wszystkim państw narodowych. To wszystko dzieje się na naszych oczach. Zmieniły się tylko, nie, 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 zmienił się tylko, że tak powiem, wystrój tego wszystkiego, co nazywamy rewolucją obyczajową czy światopoglądową w wykonaniu ruchów L G B T i neomarksistów współczesnych. Otóż w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku musieliśmy stawić czoła bardzo agresywnej, militarnej opcji niesienia pożogi komunistycznej na cały świat przez Polskę. To przyszło do nas ze wschodu. Dzisiaj przychodzi ta ideologia, wydawałoby się bardzo pokojowa, szermująca piękne hasła wolności, miłości i tak dalej. Tyle, że jest to wszystko fałszywe. Fałszywa wolność, fałszywa miłość, a przede wszystkim oparta na agresji wobec Boga, na agresji wobec ludzi wierzących, a zwłaszcza chrześcijan. Zamieniono tylko sztandar z czerwonego na sześciokolorowy, ponieważ nie jest to sztandar przecież tęczowy. Tęcza ma siedem kolorów. Tu mamy zlepek sześciu różnych kolorów, które mają upodobnić się do ważnego zresztą dla, dla, dla chrześcijan symbolu tęczy. Jednego, no, pierwszego przymierza z Panem Bogiem tak naprawdę. A zatem ta ideologia już u nas jest. My dzisiaj mamy ostatni moment na to, aby przeciwstawić się tej agresji, zanim zostaniemy zakuci w kaganiec poprawności politycznej. Ja to widzę na co dzień w Europarlamencie, ja to widzę w Europie Zachodniej, widzę puste kościoły. Chodząc czasem na mszę w tygodniu do katedry w Strasburgu, przepięknej zresztą katedry, która woła swoją wieżą do nieba, woła, co się z tobą stało, Francjo, pierwsza córo Kościoła. Msze są w katakumbach, dosłownie. Natomiast katedra jest zamieniona w muzeum. Więc tak wygląda dzisiaj zachód Europy. Mam nadzieję, że my, Polacy, staniemy na wysokości zadania, nie pozwolimy tego samego uczynić Polsce, nie pozwolimy tego samego zrobić z naszym narodem, z nami. I tu znowu przywołam słowa kardynała Roberta Saraha, bo wydaje mi się, że on w tych kwestiach ma wielkie wyczucie, ponieważ pochodzi, jak sam mówi, z końca świata, pochodzi z Afryki. Mówił, że przybywa do, przybył do Europy, myśląc, że będzie tutaj, znajdzie ostoję wiary. Okazało się, że on musi dzisiaj rechrystianizować Europę. Ale powiedział ważną rzecz w odniesieniu do nas, Polaków, i do Polski. Polska powinna być strażnikiem Europy. I to z Polski musi wyjść iskra odnowy duchowej i odnowy moralnej Europy, zanim będzie za późno. Zanim cały kontynent pokryją meczety i, i strzeliste minarety. To, co dzieje się również na zachodzie Europy. I to nie jest straszenie, jak czasem się o tym mówi. Podam przykład Brukseli, która jest dwukrotnie mniejsza od Warszawy, a w Brukseli mamy około osiemdziesięciu czynnych meczetów. Nie ma tylko tych ich, wiesz, minaretów, ale one są. To tak jakby w Warszawie było ich około stu sześćdziesięciu. Taką mamy dzisiaj skalę wiary, czy, czy, czy tak wygląda rzeczywistość w Europie Zachodniej, ale dzisiaj ten agresywny również islam na zachodzie Europy jest wykorzystywany przez neomarksistów, jest wykorzystywany przez ideologów lewicowo-liberalnych do walki z chrześcijaństwem i do walki przede wszystkim z Kościołem katolickim. Więc obserwując to, co dzieje się za Odrą, my dzisiaj możemy postawić tamę temu zalewowi tej, tej dziwnej światopoglądowej i obyczajowej różowo-czerwonej rewolucji. Jest jeszcze na to czas i nie jest jeszcze za późno.
Proszę powiedzieć, dlaczego akurat walka z Kościołem katolickim jest tak silna w środowiskach neomarksistowskich?
A to wynika przede wszystkim jeszcze z czasów osiemnastego wieku. Musielibyśmy wrócić do powstania masonerii, która jest w pewnym sensie no, matką ruchów lewicowych, socjalistycznych, komunistycznych. Tam to z tego wynika nienawiść, niechęć do Kościoła, zwłaszcza Kościoła katolickiego, ponieważ no, główną zasadą w Kościele katolickim jest wolna wola i wolny, wolny wybór. Czyli Kościół tak naprawdę daje nam to, o co, co jest istotą i esencją demokracji. Osadzenie jej na wolności i świadomym wyborze. Co z tym wyborem robimy? Bywa różnie, natomiast musimy mieć świadomość, nasze sumienie powinno tutaj również działać. Katolickie sumienie często, a prawie zawsze działa bezbłędnie i to jest bardzo niebezpieczne dla tych wszystkich, którzy chcą wprowadzić nowy porządek świata. To próbowała uczynić masoneria od osiemnastego wieku, między innymi pomagając czy podpalając Francję z rewolucją francuską. Później mieliśmy powtórkę w rewolucji bolszewickiej, ten zalew bolszewicki, który później szedł też przez Polskę. No a dzisiaj mamy otwartą walkę tak zwanych globalistów. Oni znowu zmienili tylko nazwę z Freemasons na, na globalistów. E, ubrali się w piękne garnitury, w piękne krawaty i chcą de facto likwidacji państw narodowych i stworzenia czegoś na wzór już nie zjednoczonej Europy, ale jednego zjednoczonego świata, w którym ludzie będą żyli jak w powieściach Orwella. Otumanieni przez ideologię, okłamywani przez media, dzisiaj to przede wszystkim media społecznościowe, no i wychowywani czy utrzymywani poprzez strach w posłuszeństwie.
Ci wszyscy, którzy wiedzą, na czym polega dzisiaj ujarzmianie społeczeństw, narodów i państw, są dla nich bardzo niebezpieczni. I z takimi ludźmi, i z takimi również partiami politycznymi, z takimi państwami dzisiaj się walczy. W Europie takie państwa to choćby Polska czy Węgry, które są zwalczane właśnie dlatego, że nie chcą iść tą drogą e, takiej skrajnej globalizacji, która przede wszystkim nie służy ani człowiekowi, ani państwom, ani narodom. Jest to po prostu nowe zniewolenie, z którego jeśli tego nie zatrzymamy, nigdy się nie otrząśniemy.
Nie służy również Berlinowi i Paryżowi. Panie doktorze, poprzedni weekend, ten, który minął, przyniósł nam nową informację. Informację o zwolnieniu. To chyba taka nowa świecka tradycja, a może nie, że akurat w weekend zwalnia się pewne osoby, pewnych ludzi, mianowicie o zwolnieniu pana kuratora Grzegorza Wierzchowskiego. Ja państwu przypomnę, że to jest kurator w, z województwa łódzkiego. Ta informacja do nas dotarła w weekend, a wcześniej pan kurator udzielił wywiadu dla telewizji Trwam i Radia Maryja. Po tym wywiadzie zostaje zwolniony. To odpowiednie standardy, czy nie?
To brak jakichkolwiek standardów przyzwoitości przede wszystkim. To sprawa skandaliczna. Ja kilkukrotnie rozmawiałem z panem kuratorem. Z, z całą sprawą interesuję się bardzo no, no, skrupulatnie, ponieważ to jest niebezpieczny precedens. To, co się stało, to odwołanie kuratora Wierzchowskiego przez pana ministra Dariusza Piontkowskiego jest niebezpiecznym precedensem, bo to stało się na wniosek posłów Lewicy i, i Platformy Obywatelskiej, to w sumie też Lewica, tylko o innym odcieniu. Więc minister uległ tym naciskom. Zwolnił kuratora za słowa prawdy, które wypowiedział publicznie, które wypowiedział w mediach katolickich. A zatem dał tuż przed rozpoczęciem roku szkolnego bardzo negatywny, czy wysłał bardzo negatywny sygnał do wszystkich kuratorów, nauczycieli, dzieci i rodziców. My dzisiaj zadajemy sobie pytanie, ja również jako ojciec, jaka będzie polska szkoła? Czy polska szkoła będzie bezpieczna dla moich córek? Czy w polskiej szkole nie będzie ideologii L G B T, nie będzie tak zwanych seksedukatorów? Czy polska szkoła będzie wychowywała na wartościach, które stanowią o polskiej tożsamości od ponad tysiąca lat, czyli na wartościach chrześcijańskich? Czy w szkole polskiej będzie nadal wisiał krzyż i czy moje dzieci, czy nasze dzieci nie będą deprawowane przez właśnie rewolucjonistów obyczajowych? Zwolnienie kuratora, który odważnie przeciwstawiał się aktywistom L G B T, nie pozwalał, aby do szkoły w jego okręgu działania, w jego regionie, aby, aby nie działały różnego rodzaju grupki, żeby nie chodziły po szkołach, nie deprawowały naszych dzieci. Zwolnienie go jest pokazaniem, po której stronie stanął minister.
Moim zdaniem dzisiaj, jeśli pan premier Mateusz Morawiecki chce wyjść z twarzą z całej sytuacji, powinien albo przywrócić pana kuratora na swoje stanowisko, albo zwolnić ministra Piątkowskiego, ponieważ nie zdał on egzaminu z podstawowej, z podstawowej sprawy, z wartości. Nie zdał egzaminu z wartości, które powinny w polskiej szkole być i które z polskiej szkoły nie powinny nigdy zniknąć. Dlatego jako Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin wystąpiliśmy do premiera Mateusza Morawieckiego o odwołanie pana ministra Piątkowskiego, ponieważ to byłby jasny sygnał, że rząd polski nie będzie akceptował tego typu zachowań ministra, które no niestety jest bardzo niebezpieczne dla całej polskiej edukacji.
I to tego ministra, który mówi w wywiadzie, na, odpowiadając na pytanie jednego z dziennikarzy, jak układały się relacje między wojewodą łódzkim a panem kuratorem Grzegorzem Wierzchowskim, odpowiada, że no właściwie były pewne problemy charakterologiczne. Ja powiem państwu szczerze, że od momentu, kiedy usłyszałem te słowa z ust pana ministra, zastanawiam się do dzisiaj, jakie to mogą być problemy charakterologiczne i powiem szczerze, że nie rozwikłałem tej zagadki, a zatem nawet w ten sposób można człowieka zwolnić. Wspomniał pan doktor o seksedukatorach, którzy wchodzą do szkół, którzy zagrażają naszym dzieciom i tym młodszym, i tym starszym. Ja państwu tylko przypomnę, że nauczyciel, chcąc rozpocząć pracę w szkole, musi wypełnić, no myślę, że się nie mylę, z pięć albo nawet i siedem różnego rodzaju kartek, mieć zaświadczenie o tym, że nie był karany, badania zdrowia, et cetera, et cetera, mieć przygotowanie pedagogiczne, a w przypadku seksedukatorów, czy to nie jest wpuszczanie ludzi, proszę wybaczyć, po prostu z chodnika?
A właśnie, i my tutaj w Polsce, a zwłaszcza dzisiaj rządzący, powinni powrócić do słów Jana Pawła drugiego z dziewięćdziesiątego siódmego roku, które wypowiedział w Zakopanem, gdy mówił brońcie krzyża, ale powiedział też dziękujmy opatrzności Bożej, że krzyż powrócił do szkół, szpitali i tak dalej. My, ceniąc Jana Pawła drugiego, ceńmy go czynami, a nie tylko słowami. A zwłaszcza jeśli ugrupowania polityczne odwołują się czy do nauki Jana Pawła drugiego, czy do wartości, czy określają siebie jako prawicowe, tym bardziej powinny brać pod uwagę w sferze etycznej, moralnej, a przede wszystkim w sferze edukacji najmłodszego pokolenia, powinny brać pod uwagę nauczanie Jana Pawła drugiego, tę jego wielką spuściznę. Nie bez powodu, moim zdaniem, wówczas u początku trzeciej Rzeczpospolitej Jan Paweł drugi dał nam tę wskazówkę, ten krzyż, który dzisiaj wisi w szkołach, jako znak i symbol, jakim wartościom powinniśmy być wierni i jakie wartości powinny być w polskiej szkole nauczane.
Boję się, że po takiej decyzji ministra Piontkowskiego, gdy zwalnia kuratora właśnie za obronę wartości i za obronę dzieci przed deprawacją, boję się, że za chwilę będzie kolejne żądanie skrajnej lewicy i aktywistów L G B T o usunięcie krzyży ze szkół, o usunięcie religii i nauczania religii w, w naszych szkołach, a za chwilę być może nie będziemy w ogóle mogli kształcić naszych dzieci zgodnie z naszym światopoglądem, co nam gwarantuje nasza konstytucja. Ale na straży tej konstytucji powinny stać właśnie najwyższe władze w naszym, naszym państwie. I dlatego tak bardzo potrzebne są w naszym Sejmie ugrupowania, które będą sumieniem narodu, które będą przede wszystkim odwoływać się czy wymuszać na rządzących, nawet jako współkoalicjanci, wymuszać takie rozwiązania, które nie będą wartości niszczyć, a będą je chronić i budować. Dlatego my chcemy, aby w Polsce czy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Sejmie znalazło się nasze ugrupowanie, które chce stworzyć taką chrześcijańską demokrację, jaka kiedyś funkcjonowała na zachodzie Europy, na wzór chadecji Roberta Schumana, Alcide de Gasperiego czy Konrada Adenauera. To były osoby, które wówczas pokazywały, że w Europie możliwe jest prowadzenie i polityki, i kierowanie państwami w oparciu o wartości chrześcijańskie. Zresztą dwóch z nich, Robert Schuman i Alcide de Gasperi, w ich sprawie toczy się proces beatyfikacyjny. Zatem są dla nas też pewnym wzorem do naśladowania. Niestety tak się stało, że w Polsce robi się wszystko w trzeciej Rzeczypospolitej, aby ugrupowania chrześcijańsko-demokratyczne nie mogły funkcjonować i nie daj Boże nie było ich w parlamencie. Komuś bardzo mocno na tym zależy, a, a, aby tego typu ugrupowania nie cenzurowały e, w większości, czy nie cenzurowały władzy. Dlatego są bardzo potrzebne, żeby takie decyzje ministra Piontkowskiego nie mogły się więcej powtórzyć, bo dla mnie to jest skandal i to jest żenujące. A podwójnie niesprawiedliwe dla pana kuratora jest to, że dzisiaj szuka się sztucznie jakichkolwiek argumentów i powodów, aby usprawiedliwić jego odwołanie. Dzisiaj, gdybym był ministrem edukacji narodowej, stanąłbym w prawdzie i zadał sobie pytanie, czy rzeczywiście ślubowałem bycie takim ministrem, który będzie zwalczał wartości, czy powinienem raczej działać na rzecz dobra dzieci i również rodziców. Myślę, że tej refleksji panu ministrowi się brakuje.
Poza tym, proszę Państwa, szkoła to nie tylko nauka, ale to przede wszystkim wychowanie.
Tak.
Pozostańmy jeszcze na momencik przy osobie pana ministra Piontkowskiego. Jak pan ocenia, ja wiem, że to jest pytanie o przyszłość, właściwie ono powinno być skierowane do pana premiera Mateusza Morawieckiego. Jak pan ocenia, czy w najbliższych kilku tygodniach, bo tak mniej więcej do trzech tygodni powinniśmy już znać nowych ministrów, oczywiście dwóch spośród nich znamy, a przynajmniej wiedzieć, jak przebiegnie rekonstrukcja rządu, czy minister Piontkowski zostanie odwołany?
Gdyby byłbym premierem, skorzystałbym z tej okazji rekonstrukcji rządu i odwołałbym ministra Piontkowskiego właśnie z tego powodu, bo dzisiaj jest wielkie oburzenie wśród Polaków, wśród chrześcijan przede wszystkim, ale ja to widzę, rozmawiam z różnymi osobami. Jest wielkie oburzenie po tym, co się stało, bo jeśli premier Morawiecki nie da sygnału, takiego jednoznacznego sygnału nam, Polakom, że nie będzie tolerował tego typu zachowania swoich ministrów, to będzie oznaczało, że wówczas nasz rząd przejdzie na stronę no, bardziej centrolewicową. A tego byśmy przecież nie chcieli, bo w jaką stronę zmierzałaby by dzisiaj Polska? Chociaż wróćmy nawet do ochrony życia. Pamiętają zapewne Państwo ten, ten projekt obywatelskiej ustawy o ochronie życia, a przede wszystkim o wykreśleniu możliwości przeprowadzania tej aborcji tak zwanej eugenicznej, czyli zabijania dzieci, które są, są chore. Proszę zobaczyć, co się stało z tą ustawą w Sejmie. To jest duży też problem. Tak jak tu edukacji. Ona została odesłana do komisji, czyli w myśl powiedzenia pisz na Berdyczów. Tak naprawdę nigdy nie zostanie prawdopodobnie rozwiązana pozytywnie, pomimo że żądają tego Polacy i to bardzo wielu Polaków. To samo dzisiaj dotyczy edukacji. Jeśli politycy, a zwłaszcza politycy rządzący, będą ulegać poprawności politycznej, będą ulegać naciskom bardzo hałaśliwej grupy skrajnych lewicowców, neomarksistów, to wówczas w Polsce, no niestety, będziemy doświadczać tego, co na zachodzie Europy, czyli regresu, jeśli chodzi o świat wartości, a w efekcie, no nie chciałbym dożyć tych czasów, aby w Polsce płonęły katedry, ale jeśli rząd się nie opamięta dzisiaj, na tym etapie, to przyszłość Polski będzie jaka? Bo przecież to od wychowania młodego pokolenia, naszych dzieci i młodzieży będzie zależało to, co będzie w naszym kraju za dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt i sto lat. Ja chciałbym bardzo, abyśmy byli, bo przynależymy do kultury łacińskiej i kultury chrześcijańskiej, cywilizacji chrześcijańskiej. Chciałbym bardzo, aby Polska kolejne tysiąc lat przeżyła właśnie będąc członkiem tej wielkiej wspólnoty, w której jesteśmy od ponad tysiąca lat, i aby przyszłość była dla nas i naszych dzieci jasna. Nie chciałbym, żeby moje dzieci, nasze dzieci podlegały tym rewolucyjnym przemianom i zmianom, które są bardzo szkodliwe. Ale do, do tego potrzebni są odważni politycy, a tych dzisiaj brakuje.
Bardzo serdecznie dziękuję Państwa i moim gościem był pan doktor Bogusław Rogalski, Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin. Pięknie dziękuję za rozmowę.